Cześć, dzień dobry. Co dobrego do Ciebie dzisiaj idzie? Prognoza dla Ciebie. Będą dwie grupy po trzy karty. Pierwsza grupa, są tu trzy karty. Druga grupa i będą trzy karty. Pierwsza i druga, którą Wy wybieracie, napiszcie oczywiście w komentarzu. Ja wybieram drugą, a Ty? Daję Ci przestrzeń na wybór. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam Was oczywiście do obserwacji mojego profilu i napiszcie w komentarzu, którą grupę wybraliście, jak to czytanie z Wami rezonuje. A dla tych, którzy wybrali pierwszą grupę, co dobrego do Ciebie idzie? Karta piątki mieczy, karta, która mówi o tym, ją czytamy w pozytywie, czyli negatyw w pozytywie. Odchodzisz od takiego poczucia, że gdzieś nie pasujesz, że coś w jakiś ten sposób nie do końca jest jasne, czyli wchodzisz w tak zwaną klarowność. Ale również osoby, które w jakikolwiek sposób cię okłamywały bądź próbowały na cokolwiek naciągnąć, to te osoby będą już za tobą. Ale też nie będziesz przyciągać osób, które w jakikolwiek sposób ci nie służą. Karta głupca jest kartą, która mówi o tym, nowa karta życia przed tobą, nowe możliwości, nowe szanse. Wykorzystaj to, bardzo cię proszę. No i karta kochanków jest kartą wszelkiego rodzaju współprac, namiętności. W konfiguracji tych trzech kart, wiesz co to dla Ciebie oznacza? Wyswabadzasz się z relacji, które Ci nie służyły, które były iluzją, nie były prawdziwe, a jeśli pozwolisz sobie na to, będziesz gotowy, gotowa, to dobre do Ciebie idzie właśnie nowa historia związkowa bądź owocna współpraca, jeśli jesteś w związku, bo nie każdy szuka też miłości. A dla osób, które wybrały drugą grupę kart, co do Was dobrego idzie? A zatem, dwójeczki moje drogie, karta ósemki kielichów. A zostawiasz za sobą wszystko to, co Ci nie służy, ale również porządkujesz sobie swoją własną przestrzeń, uwalniasz się od poczucia winy, które być może ktoś na Ciebie nałożył. Dziewiątka kielichów jest kartą, która mówi o tym, że tutaj może być też taka potrzeba, chcę być sobą, chcę funkcjonować w zgodzie ze sobą i będziesz miała taką też możliwość. No i karta Rydwana. Karta Rydwana, która mówi o tym, że zaczynamy podążać też własną ścieżką. Możemy z kimś iść w tą samą stronę. Ktoś może Wam towarzyszyć, ale to nie znaczy, że musicie cokolwiek robić, bo ktoś tego od Was wymaga. A zatem odchodzicie od tak zwanego poczucia być może obowiązku, który gdzieś tam ktoś na Was nałożył, od tego, co Wam nie służy. Pozostajecie w chcieństwie, chcę być sobą, ale również maski pospadają, czyli prawdziwe twarze będą też przed Wami, ale i Wy będziecie mieli szansę ruszyć do przodu, czy to z danym projektem w pracy, czy to w historiach relacyjnych, to wszystko właśnie do Was zmierza. Dajcie bardzo proszę znać, którą grupę wybraliście, jak ona z Wami rezonuje. Życzę Wam cudownego czasu, no i oczywiście magicznych chwil.